Walka o tytuł Międzynarodowego Mistrza Polski będzie tak naprawdę walką prestiżową. Ten tytuł nabierze prestiżu, gdy zdobędzie go któryś z nas, a nie mam wątpliwości, że to będę ja. I wtedy, proszę Państwa, nie będzie już wątpliwości, kto jest numerem jeden tej konkretnej potyczki. Ja muszę powiedzieć, że jestem zbudowany postawą Andrzeja Wawrzyka. Nie ja go wywoływałem do walki, nie ja mu tą walkę proponowałem. Takie dyspozycje dostałem od Polskiego Związku Bokserskiego. Tacy zawodnicy zostali wyznaczeni do tej walki. Natomiast w kontekście tego, że inni walczyć ze mną nie chcieli, to największe gratulacje dla Andrzeja za odwagę. Natomiast jest to igranie z ogniem i ja muszę wam powiedzieć, że bardzo Andrzeja polubiłem. Walczył u mnie na gali w Częstochowie i dlatego z troską na niego patrzę w tym momencie. Mam też taką prośbę, sugeruję, i to nie tylko Andrzejowi, tylko sugeruję to również jego promotorowi i trenerowi, ale Andrzej, przede wszystkim mówię to do ciebie. Będzie taka sytuacja, że będziesz leżał na deskach i wtedy, gdy otworzysz oczy, przypomnij sobie to, co teraz mówię. Nie wstawaj. Nie wstawaj, bo to się źle skończy. Również apeluję do trenera, aby wziął to pod uwagę, żeby blisko trzymał ręcznik, bo on się może naprawdę przydać. Tylko sugeruję to również jego promoterowi i trenerowi, ale Andrzej, przede wszystkim mówię to do ciebie. Będzie taka sytuacja, że będziesz leżał na deskach i wtedy, gdy otworzysz oczy, przypomnij sobie to, co teraz mówię. Nie wstawaj. Nie wstawaj, bo to się źle skończy. Również apeluję do trenera, aby wziął to pod uwagę, żeby blisko trzymał ręcznik, bo on się może naprawdę przydać.
Pytanie do Marcina Najmana. Czy zgadzasz się z opiniami ekspertów, że Robertowi wystarczy kondycji jedynie na pierwsze 30 sekund?
Nie no, pod wpływem adrenaliny w walce myślę, że na półtorej minuty, także troszkę dłużej.
Czy oficjalnie potwierdzasz, że w przypadku porażki z Robertem będzie to twój ostatni występ w MMA?
To oczywiste, tu nie ma jakby co potwierdzać, to jest rzecz oczywista, gdybym przegrał, to oczywiście pakuję zabawki i już mnie tu nie ma.
Za ciosem stójka, parter, ból, honor, szacunek to jest warte tych słów. Ktoś dziś odegra jedną z tragicznych ról, a na razie musisz iść w zaparte jak wół, jak taran. Szybkość, refleks, się postaraj. Wykręcone stawy, nabrzmiałe kolana, to jest sport krwawy, poczuj blask uznania. To nie jest dla zabawy, to jest czas przetrwania. Niech ci to wejdzie w nawyk.
Gdy czujesz stres, ile razy można sprawić, że ktoś czuje lęk. Przeciwnik wierzy mu, już nikt nie może pomóc, gdy leży u twych stóp na środku oktagonu. To jest moc mięśni, to jest siła pięści. Wygra silniejszy dziś, wygra lepszy. Walcz, tylko jeden może być wielki. Świat zwycięzcy to świat Burneiki. Moc mięśni, to jest siła pięści. Wygra silniejszy dziś.
I ja jestem tutaj pełen podziwu dla niego, że wybrał tak ciężką dyscyplinę. Jest strongmanem, chciał zmienić coś w swoim życiu, chciał się rozwijać i z mojej strony tak to widzę, że mógł spróbować na początku czegoś lżejszego, dopiero później iść na takie odważne wyzwania. Dlatego jeszcze zostało do walki troszkę czasu. Ja myślę, że on jeszcze może to wszystko przemyśleć, a ja, żeby mu pomóc, tutaj przygotowałem dla niego, proszę Państwa, paletki do badmintona. Jakby chciał tak bardzo, jak tak bardzo chce zmienić jakąś dyscyplinę, to może z bratem by próbował w to na razie pograć. Proszę Cię, Mariuszku, to dla Ciebie.
Ja od razu oddaję mikrofon Mariuszowi.
A powiem ci, że blisko do Częstochowy masz, to pomodlij się troszeczkę, na kolanach idź. Możesz pomodlić się troszeczkę, a jak chcesz sprawdzić, jak to będzie wyglądało zderzenie malucha z lokomotywą, to zobaczymy.
Będą decydowały uderzenia, kopnięcia. Kto wie, może ta ogromna masa Mariusza Pudzianowskiego. 25 kg cięższy i wydaje mi się, że 250 razy silniejszy od Najmana.
Ależ jest spokojny, ależ jest zdeterminowany Mariusz Pudzianowski. O, ale mocny low kick w jego wykonaniu.
Coś nieprawdopodobnego, a w tej chwili próbuje chwycić Najmana.
Kłopoty, kłopoty Najmana.
Low kicki to wymyślił Mirek Okniński.
Ależ awantura!
Mariusz Pudzianowski na górze.
Pudzianowski!
Mariusz Pudzianowski okłada Najmana. Hammerfisty spadają na głowę Najmana. Koniec walki. Mariusz Pudzianowski. Wielki debiut MMA. To wszystko trwało kilkadziesiąt sekund. Mariusz Pudzianowski. Narodziła się nowa, wielka gwiazda wszechstylowej walki wręcz.
Jaki to sąd Boży miał na Najmana tutaj spaść, jak to Najman miał być zbity, obnażona jego niewiedza bokserska. No w kontekście tego, że nie zdołał zadać ani jednego ciosu, no wszyscy wiemy, ile są warte słowa Przemysława Salety. A dlaczego się zgodził na tą walkę, to ja wam powiem dlaczego. Ponieważ Dariusz Cholewa to przede wszystkim bardzo Przedsiębiorczy i bardzo bystry facet, to po pierwsze. Po drugie, formuła K1 to formuła, gdzie ja mam zerowe doświadczenie. Przemysław Saleta powinien się tam czuć jak ryba w wodzie. Poza tym to, co powiedziałem już kiedyś jeszcze przed zakontraktowaniem tej walki w takim programie Kawa czy Herbata, że mogę walczyć jedną ręką, to wszystko myślę, no bo tak jest. No. To wszystko złączyło się w jedno. No, Przemysław się zdecydował, na tej płaszczyźnie poczuł się na tyle odważny, że zapomniał o piciu, pomyślał sobie, a może dam radę. No to się przekonamy.
Po raz kolejny mamy walkę w klinczu, a więc w tym momencie musiał przerwać pan Grzegorz Skibniewski ten pojedynek. No uparł się widocznie Najman, to jest jego plan na tą walkę. Teraz przyjął bardzo mocny prawy i lewy sierpniowy Marcin Najman. No i czyżbyśmy mieli kontuzję?
Znowu wygrał Marcin Najman, tak jak mówił o walce MMA, teraz też obijał Przemka Saletę, niestety kontuzja, no nie z jego winy, znowuż będzie werdykt na korzyść Przemka Salety.
Nie będzie zdolny do walki Marcin Najman, a więc po raz drugi Przemysław Saleta wygrywa ten pojedynek, który jest znacznie bardziej medialny, o którym więcej się mówi w mediach przed walką niż trwa sama walka.
O, nie sądziłem, że tak się skończy ten pojedynek.
Ja jestem bardzo ciekawy, co tam się stało Marcinowi Najmanowi, chociaż trzeba przyznać i oddać mu to, co też mu się należy. Podjął tą walkę, starał się być zawodnikiem bardziej aktywnym. Tutaj przede wszystkim wyszło wielkie doświadczenie Przemysława Salety.
Tych wszystkich Marcin Najman jest najlepiej zarabiającym workiem treningowym na świecie.
Gadanie się skończył.
Także wielkie brawa dla niego.
Twój poziom jest poziomem pantofelka. Nie masz szkoły, nie masz wiedzy, nie masz rozumu.
Mam większą szkołę niż ty, Matole.
Jakbyś umiał liczyć, a nie umiesz, to byś wiedział, że stoczyłem
Rafał, weź podaj mi telefon, jak możesz, bo sprawdzę sobie fejsa, bo nudno tu z tyłu chłopakom, kurde, i to zobaczymy.
27 zawodowych walk, z czego 17 wygrałem. No więc ja nie będę z tobą dalej dyskutował, bo nawet się nie mogę na to obrażać, bo to tak jakbym się na pantofelka obraził.
Świetnie, naprawdę. Poziom twoich rywali był...
No. Po konferencji wytłumaczą ci, co to jest.
Słuchaj, Marcin, wszyscy cię znają, jesteś znanym chłopcem od bicia i takim pozostaniesz, zrozumiesz, to nie zmienisz tego już.
Odbicia ciebie.
Dobra, panowie. Ostatnie odklepanie, koniec.
Najman i Trypson. Mam nadzieję, że Najman nie będzie uciekał. Jak ostatnio z nim walczyłem, to właśnie było jak w cyrku naokoło. Tym razem klatka jest czterokątka i nie będzie miejsca do uciekania.
Koniec słów, czas rozpuścić pięści, czas zacząć walczyć, ale Trypson ma świadomość, że Najman jest od niego dużo większy. Te ciosy będą ważyły sporo, no i jest przecież pięściarzem z wykształcenia, tak powiedzmy, Marcin Najman, ale idzie po nogi Trypson!
Powalony Najman.
Jest na ziemi, są ciosy!
Klepie czy nie?
Uderza Trypson, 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 Trypson!
Po walce! Długo nie potrwała ta walka. Długo nie potrwała, nie.
Zdążyłeś odklepać.
Nie, to jest bzdura. Takiej piździe odklepać to naprawdę to już by było koniec świata, także dajcie spokój. To tak.